Widzowie, znajdujemy się na stacji PKP Rzeszów Główny. Obok nas stoi Impuls Network EN63 i odjeżdża do stacji Przemyśl EN76. Tutaj przyjechaliśmy z Łańcuta EN62 kolei podkarpackich Elf. Tutaj wydaje mi się, że ten chyba jedzie do Strażów nad Wisłokiem albo gdzieś w kierunku Krosna. Tutaj kierunki. Mamy za jakieś półtorej godziny. O, rusza nam impuls z manewrów. Chyba w kierunku... O, tam rusza. I on ma... Nie, podjeżdża, czyli on, widzowie, manewruje i będzie gdzieś jechał chyba. Bo tak, nie wiem. Zaraz tutaj zobaczymy. I też spróbuję zobaczyć tam, dokąd ten impuls jedzie. No, też tutaj manewruje. Manewry EN62. Tak, on, widzowie, ten impuls, teraz tutaj widzę kątem oka, on manewruje. O, Przeworsk, czyli on do Przeworska ruszy. O, tam, no, ten manewruje, czyli gdzieś zjeżdża. Tam widzę, stoi impuls taki jak przez Tarnobrzeg o 17 jeździ. Też zauważyłem, stoją dwa EN57, no, czyli te. Tutaj też do Podkarpacka Kolej Aglomeracyjna, tutaj o, do Kolbuszowej jedzie. A ten tak, doczytałem, że on jedzie do Strażów nad Wisłokiem, także no spoko, no. Także widzowie, widzimy się w dalszej części vloga. Teraz idziemy gdzieś na rynek w Rzeszowie. Także no. Oj, coś nie wiem. Dobra, widzowie, idziemy na rynek w Rzeszowie. Do zobaczenia za chwilę. EP09. Widzowie, Intercity Wyspiański ze stacji Przemyśl Główny do stacji Wrocław Główny.
Pociąg Regio, Podkarpacka Kolej Aglomeracyjna do stacji Strzyżów nad Wisłokiem stoi na torze piątym przy peronie pierwszym. Pociąg Regio. Podkarpacka Kolej Aglomeracyjna do stacji Strzyżów nad Wisłokiem przez stację Podchwała Babica Sudecki stoi na torze piątym przy peronie pierwszym. Planowy odjazd o godzinie 16:50.
EP09 z 2, 4, 6, 7 wagonami.
Ogólnie dzisiaj, jak będziemy wracać do Tarnobrzega, jest strasznie dużo opóźnień. Mamy opóźnienie 15 minut, bo pociąg, który idzie z Lublina, będzie zawracał i się wracał jakby do Lublina i dlatego jest opóźniony. Także no, tutaj widać na tylnym pantografie lokomotywa jedzie. Dzisiaj ogólnie już to już jest drugie EP09, jakie widziałem, jednego EP07. Także musimy się kiedyś takim przejechać.